Jak większość filmowców spędziłem więcej czasu nad filmami, których nie ukończyłem, niż nad tymi, które zrobiłem. Im głębsze zaangażowanie emocjonalne, tym większe poczucie straty. Zanurzyłem się w Śródziemiu i opuszczenie go było dla mnie bolesne, ale towarzyszyła mu też ulga, ponieważ zaprojektowaliśmy scenariusz niemal niemożliwy do zrealizowania. To mógł być jeden z tych ulotnych, transcendentalnych filmów, ale mógł równie dobrze skończyć się katastrofą. Witam w nowym odcinku Perytowego Podcastu Filmowego, w którym po raz kolejny odchodzimy tutaj od praktyki, by zasięgnąć do samej historii związanej z kinem, a w niej pojawiło się wiele pomysłów, które nie doczekały się swojego wyklucia. W tym programie już raz opowiadałem o filmie, który nigdy nie powstał i dziś właściwie ponownie zwrócę się w tym kierunku, jako że wydaje on mi się wyjątkowo ciekawy z filmoznawczego punktu widzenia. Pokazuje pewne tutaj zjawiska, które nie miały tutaj prawa bytu lub właściwie mogły mieć prawo bytu, ale albo to rynek, albo jakieś losowe sytuacje zdecydowały, że finalnie nie ziściły się, co miało oczywiście swoje przełożenie na tutaj dalszą historię kina, przynajmniej w przypadku tutaj omawianych przeze mnie przykładów, ponieważ starałem się tutaj wynaleźć jak najbardziej wpływowe i znaczące tematy, które mogłyby jakkolwiek wpłynąć na to, jak dzisiaj właściwie rozwijają się filmy i inne produkcje, które co roku powstają. Co więcej, problem ten, czyli rozpoczęcie i niekończenie, dotknął tym razem markę, do której żywię specjalny sentyment. Władca Pierścieni. Gdy słyszy się te słowa, to od razu w głowie przewijają się obrazy z trylogii Jacksona lub wersy z Tolkiena, zależy kto co kto woli. Nikomu raczej jednak nie objawia się stojący między pagórkami Hobbitonu John Boorman, zdobywca Złotej Palmy w Cannes za generała w 1998 roku. Człowiek, o którym mówiono, że jest wielkim filmowcem, który nigdy nie zrobił wielkiej kariery. Z pewnością, jeśli zestawimy go z Kubrickiem, o którym wspomniałem przy okazji Napoleona, to skryje się w cieniu rozpoznawalności twórcy Lśnienia. Niemniej Boorman miał swój wkład w dzieje kina i został w jakiś sposób zapamiętany, choć o jego zmaganiach z dziełem Tolkiena raczej się już nie pamięta. Ten odcinek powstał na bazie tekstu Miłosza Stelmacha pod tytułem Świeży i filmowy, który znaleźć można w wydaniu zbiorowym Niezrealizowane arcydzieła kina redakcji Rafała Syski. Lata 60. przyniosły pierwszą wersję scenariusza, za który odpowiadał Morton Grady Zimmerman. Jednakże jego interpretacja i brak wyczucia oryginału, które Tolkien osobiście skrytykował słowami: Jestem bardzo niezadowolony ze skrajnej głupoty i niekompetencji Zimmermana.
oraz jego całkowitego braku szacunku dla oryginału. Potrzebuję jednak pieniędzy, a wkrótce będę ich potrzebował jeszcze bardziej. Ponadto jestem świadom twoich praw i ingresów. Będę więc starał się trzymać w ryzach i w miarę możliwości unikać obrażania się. Jak najszybciej wyślę Zimmermanowi moje szczegółowe i ogólne uwagi. Scenarzysta podobno wypełnił film scenami akcji. Zmienione zostały również zakończenie, w którym sam zostawia Froda na pastwę Szeloby i sam udaje się zniszczyć tytułowy artefakt. Jednak finalnie dopadają go oszalały Frodo i Gollum, wchodząc z nim w walkę. Współpraca z czasem zupełnie przestała podobać się Tolkienowi, zrezygnował z niej, by dać szansę branży filmowej dopiero w 1969 roku, za sprawą wytwórni United Artists. Okres ten przyniósł trylogii niewiarygodną popularność. Nowe wydania o coraz większych nakładach pojawiały się nawet dwa razy do roku. Pośród środowisk okołohipisowskich seria wypłynęła na prawdziwy bestseller. Stosowano względem niej przeróżne interpretacje, czy to w duchu pacyfistycznym, czy religijnym. Krążyły pogłoski, że i sami Beatlesi myśleli nad adaptacją w swoim własnym stylu. Mieli oni namówić Stanleya Kubricka na film, w którym sami zagraliby główne role. Lennon, czyli John Lennon właściwie, miał zagrać tutaj Golluma. Paul McCartney Froda, Ringo Starr Sama, zaś George Harrison Gandalfa. To wszystko nigdy jednak nie poskutkowało żadnym hipisowskim filmem o Śródziemiu. Hipisi według tekstu Stelmacha myśleli o psychodelicznym filmie, w którym podróż z pierścieniem przez krainę dziwów i niebezpieczeństw przypominałaby narkotikowy trip, znany kinowej publiczności m.in. z animowanej Żółtej Łodzi Podwodnej z 1968 roku. Olbrzymia popularność i liczne plotki podsunęły natomiast United Artists wizję wielkiego sukcesu, na którego fasadzie miano wyrzeźbić miłośnika legend arturiańskich, które lubił zarówno Tolkien, jak i Sapkowski, choć nie ma to tu teraz większego znaczenia. Boorman marzył o umieszczeniu na ekranie Merlina. Był, a właściwie nadal jeszcze jest, bo nadal jeszcze żyje i ma lat 93, wielkim wielbicielem legend związanych z królem Arturem, z Okrągłym Stołem i całym tym uniwersum, które osadzone jest tutaj w tym świecie mitologii Wielkiej Brytanii. Tutaj reżyser marzył od wielu, wielu lat nad kreacją tej produkcji, w której główną rolę lub rolę jakkolwiek wiodącą odegrałby właśnie Merlin, jego ulubiona postać z tego arturiańskiego świata. W swojej autobiografii wspomniał on ponadto, że właśnie ta propozycja od studia United Artists bardzo go tutaj wciągnęła i zachęciła, ponieważ proza Tolkiena wydała mu się tutaj mocno związana z tutaj z historią Artura i z Merlina w szczególności, dlatego tutaj objął ten projekt swoją wielką nadzieją i możliwością na właśnie zrealizowanie tego pragnienia, które w nim się kiełkowało już od dłuższego czasu. Nie zastanawiał się więc długo i szybko zgodził się na podjęcie pracy nad Władcą Pierścieni, szybko zauważając, że no tutaj Tolkien również czerpał z legend arturiańskich. W oczywisty sposób Gandalf przypomina Merlina, Frodo i Aragorn, natomiast łączą w sobie pewne cechy króla Artura. Drużyna Pierścienia ze swoją misją stanowi natomiast pewne echo tutaj działań rycerzy Okrągłego Stołu. Powtarza się tutaj również i motyw miecza, motyw bezkrólewia, motyw walki ze złem, czyli tutaj takie standardowe, byśmy powiedzieli z dzisiejszego punktu widzenia, elementy fantasy. Mamy motyw wybierania prawowitego władcy, którym finalnie zostaje właśnie ten pewny sobowtór tego mitycznego Artura, czyli Aragorn. Natomiast Frodo tutaj jako taka wersja tego młodego chłopaka, który bierze na swoje barki ciężar tego przeznaczenia, na które narzuca na niego niejako tutaj los. Scenariusz John Boorman pisał przez miesięcy 6 we współpracy z architektem Rospo Pallenbergiem, który dotąd nie miał zbytnio doświadczenia z przemysłem filmowym, jednak bardzo chciał w niego wniknąć i taka okazja przydarzyła się właśnie przy współpracy z reżyserem Zbiega z Alcatraz. Boormana zachwyciły niekonwencjonalne pomysły i taka nietypowość w kreacji przestrzeni, którą dostrzegł u Pallenberga, z którym jeszcze potem kilkukrotnie miał okazję współpracować, na przykład właśnie przy scenariuszu do Egzorcysty drugiej części oraz przy Excaliburze z 1981 roku, a także Szmaragdowym Lesie z 1985. Boorman ściągnął młodego twórcę, młodego architekta do swojego tutaj miejsca zamieszkania, czyli Irlandii, którą uznawał za miejsce idealne na przedstawienie w nim Śródziemia. Powiedział, cytuję, przypomina Śródziemie tak bardzo, jak to tylko możliwe w tym zrujnowanym świecie. Zapewnił tym samym niezbędny nastrój do pracy. No tutaj możemy polemizować z tym, czy właśnie ta Irlandia jest tym najlepszym miejscem na stworzenie Śródziemia, czy właśnie Nowa Zelandia, która finalnie znalazła się w filmie, który powstał. Wiemy już dziś, że Nowa Zelandia spisała się tutaj nieprawdopodobnie i trudno właściwie sobie wyobrazić, jak można byłoby stworzyć tą trylogię w jakiejś innej przestrzeni. Ale wierzę, że ta Irlandia ma na pewno jakieś swoje walory, które w jakiś sposób tutaj tego Boormana przyciągnęły. Być może również dlatego, że kojarzy się na pewno mocno z tą arturiańskim pierwowzorem i przywodzi na myśl plenery z mitycznych opowieści. Scenariusz, który powstał w cudownym i mitycznym okresie, jak to nazwał sam reżyser, miał finalnie 176 stron i właściwie w 3 godziny w filmie kondensował całą trylogię Tolkiena. Reżyser nazwał swoją wersję świeżą i filmową. Jednakże jego kondensacja, to ściśnięcie spowodowało, że z filmu musiało wypaść bardzo dużo ciekawych wątków, między innymi właściwie cała historia Rohanu, Drzewce, Helmowy Jar, postać Faramira czy cały Isengard. Saruman na przykład dostał niewielki epizod, a Gollum prawie że zniknął całkowicie z historii. No niestety w taki sposób nie doprowadził on do tutaj zbyt wielkiego zachwytu ze strony zwolenników litery oryginału. Boorman planował stworzyć kilka wątków, takich, które miały okazać się pewną nowością realizacyjną. Na przykład Stelmach opisuje tutaj w swoim tekście motyw walki z Balrogiem w ruinach Morii, gdzie miano zastosować zmieniające się tempo montażu, tempo samych ujęć, spowalnianie tempa, przyspieszanie go, które miało scharakteryzować tą przerażającą obecność demona, który paraliżuje bohaterów, ale jednocześnie mierzy się z tymi magicznymi zdolnościami Gandalfa i przez to właśnie pojawia się taki konflikt tego otoczenia, tego jak akcja wpływa na postacie i jednocześnie jak to jest właśnie tym obrazem prezentowane. Natomiast sama scena wcześniejsza, czyli scena narady u Elronda, tutaj Boorman, warto zaznaczyć, zrezygnował całkowicie z osadzania prologu na samym początku filmu, czyli tego narracyjnego wstępu, w którym Galadriela u Petera Jacksona opowiada o tym, jak powstały pierścienie i dlaczego Sauron jest zły. Natomiast Boorman zapragnął tutaj umieścić ten motyw dopiero właśnie w momencie narady u Elronda i zaprezentować tą sekwencję w postaci czegoś przypominającego japoński teatr kabuki. Scenariusz nie pozostał wolny od wpływu czasów, w których powstawał, czyli przełomu lat 60. i 70.
Piętnem tego była na przykład scena, w której hobbici trafiają na łąkę pełną nietypowych grzybów, które oczywiście zjadają, a one wywołują u nich psychodeliczne sekwencje wizji, idylicznych i przyjemnych, a z czasem i strasznych, zwiastujących jakieś przyszłe niebezpieczeństwa. Scenariusz wypełnił się ponadto elementami swobody obyczajowej panującym w tamtym okresie, czyli przesadne seksualizowanie niektórych wątków, na przykład dodawanie pewnych elementów postaciom kobiecym, których w oryginale nie było. Mamy także i pocałunek między Aragornem a Boromirem, a sama Galadriela staje się obiektem awansów wszystkich członków drużyny, w szczególności Gimliego, czy też Sama oraz innych postaci, których może byśmy o to nie podejrzewali. Staje się ona pewnego rodzaju erotyczną wyrocznią i bardzo często opisywana jest jako naga postać mająca symbolizować właśnie tą panią jeziora z legend arturiańskich. Na przykład pojawia się tutaj zapis o scenie, w której Galadriela oferuje Frodowi rytualne wtajemniczenie, które ma umożliwić poznanie natury pierścienia. Oczywiście kluczowym elementem tego rytuału staje się stosunek płciowy małego Frodo z Galadrielą. Co zaś ciekawe, samego Frodo miał grać dziesięciolatek, <laughs> którego później zdubbingowano by w postprodukcji przez dorosłego aktora. Podobnie miało właśnie stać się ze wszystkimi innymi hobbitami obecnymi w filmie, z uwagi na to, że efekty specjalne wówczas nie były w ogóle możliwe do wprowadzenia, tym bardziej, że budżet nie był nieograniczony i trzeba było sobie w jakiś sposób radzić. Reżyser nie miał jeszcze takich pomysłów technicznych, jakie pojawiły się tutaj u schyłku lat 90., w których to tworzył już Peter Jackson, więc musiał sobie w jakiś właśnie taki dziwny, powiedzmy, sposób radzić. Niestety te wszystkie fantastyczne plany, które tutaj miały ziścić się dzięki autorskiemu scenariuszowi Boormana, kondensującemu trzy potężne książki w 3-godzinnym filmie. Niestety United Artists straciło duże tutaj kwoty pieniężne. Miało to swój pewien związek z samym Boormanem, który poniósł kilka dotkliwych finansowych porażek, między innymi za pomocą filmu Leo Ostatni, Filmu co prawda nagrodzonego w Cannes za reżyserię i dobrze przyjętego we Francji, jednakże w Stanach Zjednoczonych całkowicie przegranego. Z nowojorskich ekranów został on zdjęty już po tygodniu wyświetlania, więc poniósł prawdziwą katastrofę finansową, box-office'ową, co też przyczyniło się do tego, jak Boorman był postrzegany w United Artists i to, czy rzeczywiście warto mu poświęcać duży budżet na taką ryzykowną produkcję, która jednak w tamtym okresie nie miała żadnego punktu odniesienia. Nie istniały bowiem wówczas wielkie takie blockbustery, fantasy, ani nawet chociaż jakieś takie mniejsze, powiedzmy, produkcje z tego gatunku. Raczej była to domena książek, a też nie było ich tak dużo jak teraz. No więc dla widza kinowego, według tutaj pracowników przemysłu kinematograficznego, mogło to się okazać pewnym takim nowum, które nie przyjmie się po prostu w popkulturze. W tej kinowej popkulturze zaznaczmy, bo już w tej literackiej się przyjęło, tak jak tutaj właśnie lata 60. stały się wielkim tutaj sukcesem dla Tolkiena i jego całego dzieła. No tak jednak wówczas nadal nie wierzono w kinie, w to, że ten gatunek się jakoś przebije. Poza tym była to bardzo skomplikowana produkcja i wymagała olbrzymiego budżetu. No a sam Boorman nie pokazał w ostatnim okresie tego, że potrafi osiągnąć jakiś komercyjny sukces, co też tutaj mocno, mocno działało na jego niekorzyść. Dopiero w latach 80. właściwie za sprawą tutaj Robbinsa czy Miliusa, ten drugi stworzył w 82 Conana Barbarzyńcę, dopiero wówczas ten gatunek fantasy spod znaku magii i miecza tak zwanego, dopiero wówczas zyskał on taką naprawdę rozpoznawalność i pewność na swoim rynku. Jednakże te 10 lat jeszcze wcześniej, no to trudno było jakkolwiek właściwie przewidzieć to, jak widzowie zareagują na gatunek, który do tej pory kojarzy się z animacjami dla dzieci, czy też właśnie takimi bajkami, czymś niepoważnym, czymś, co raczej nie jest kinem dla takiego dorosłego odbiorcy, a mamy tutaj pewien ten konflikt, w którym no, bierzemy pod uwagę, że jest tutaj docelowym odbiorcą dziecko, a jednak sama produkcja celuje mocno w dorosłych, więc no tutaj jako protoplasta gatunku Boorman miał bardzo ciężko tutaj z przekonaniem do swoich racji włodarzy United Artists, więc został zmuszony niejako do przeniesienia swojego scenariusza do innych studiów, w tym Disneya, którego Tolkien bardzo nie lubił. Finalnie natomiast reżyser zwrócił się do samego Tolkiena osobiście, a ten udzielił mu swojego poparcia tutaj w dążeniu do finalnego zrealizowania tego filmu. Jednakże no, najprawdopodobniej nie przeczytał tego scenariusza, bo jak już można wywnioskować po jego poprzednich tutaj zmaganiach z filmowcami, był on mocno przywiązany do litery swojego oryginału i z pewnością nie spodobałyby mu się zmiany, które Boorman wprowadził do swojego filmu, a tym bardziej skondensowanie i tak drastyczne obcięcie wielu wątków, a jednocześnie twierdzenie, że jest on tutaj wierny temu oryginalnemu tekstowi i że zachowuje jego ducha. No jeżeli prześledzimy tutaj te wątki, o których już wspomniałem, no to widzimy, że mocno jednak odchyla się on od szczegółów, jakie tutaj Tolkien zawarł w tekście trylogii. Kolejnym problemem stały się ponadto same licencje, bo tutaj nie tylko chodziło o prawa do ekranizacji, ale także o prawa do merchandisingu, czyli tutaj tych wszystkich zależnych elementów, praw do postaci, do wykorzystywania właśnie wizerunków tych postaci, tych konkretnych jakichś symboli, tego typu rzeczy, do handlowania, po prostu sprzedaży produktów związanych z Śródziemiem, z postaciami z Śródziemia, ze stronnictwami, z całą marką dookoła. No właśnie te prawa okazały się na tyle drogie, że studio, które potencjalnie zachciałoby się tutaj zekranizować tą trylogię na podstawie już gotowego scenariusza, no musiałoby wyłożyć ogromne pieniądze, żeby przejąć tutaj te wszystkie możliwości. I w takim położeniu znalazło się studio TriStar Pictures, które poległo niestety w tej finansowej walce, a prawa pozostały w rękach wielkiego producenta Sola Zentza, który no, po latach dołączył do tej ekipy produkcyjnej Petera Jacksona. Boorman poniósł więc w końcu klęskę, a David Denby nazwał go wówczas wielkim filmowcem, który nigdy nie zrobił wielkiej kariery.
I słowa te no niestety odnoszą się do formy reżysera, no i tego, że bardzo często przegrywał on po prostu z tym, jak studia rezygnowały na przykład z jego konkretnych pomysłów. Dodatkowo ponosił on częste klapy finansowe, mimo że był właściwie doceniany, ale w sumie nie do końca i w pewnym sensie trochę jednak spadł na margines tego wielkiego Hollywood i tych wielkich produkcji i międzynarodowej sławy. Pragnął on oprócz właśnie Władcy Pierścieni swego czasu zekranizować opowieści z Narnii, Wywiad z wampirem, czy też Don Quixota, w którym planował osadzić Gerarda Depardieu jako Sancho Panza. Żaden z tych projektów jednak nie doszedł do skutku i dopiero właśnie w późniejszych latach udało mu się jakoś zabłysnąć za pomocą adaptacji Króla Artura. Nie stało się jednak tak, że cały scenariusz Johna Boormana spełzł na całkowitej nicości, ponieważ pewnym efektem jego prac stał się animowany film Ralpha Bakshiego. Reżyser ten stworzył rysunkową wersję Władcy Pierścieni i przyznał, że w pewnych aspektach inspirował się tym, co Boorman napisał, jednak zrealizował swój własny autorski scenariusz, od razu podkreślając, iż według niego jedyną możliwością na tamte czasy stworzenia właśnie Władcy Pierścieni jest wersja animowana, ponieważ nie ma dostępnych takich efektów, które by odpowiadały temu klimatowi świata stworzonego przez Tolkiena w jego opowieści. Bakshi stwierdził jednak, że to, co uczynił Boorman, czyli skondensował trzy części w 3 godziny w filmie, jest to wielką zniewagą dla Tolkiena i właściwie oznaką słabości samego scenopisarza i reżysera, ponieważ uległ on po prostu namowom czy też pewnym naciskom ze strony studia o to, że film po prostu powinien być jeden i nie rozciągać go na wielkie trzy części, ponieważ trzeba jakoś zmniejszyć budżet. No a takie ściśnięcie było bardzo tutaj krzywdzące dla książkowego oryginału, a Bakshi jako wielki fan Tolkiena uznał, że należy te filmy rozdzielić na trzy i to też zaczął czynić, jednakże udało mu się stworzyć tylko Jedną część, pierwszą tutaj właśnie z trylogii w roku 78, no ale późniejsze konflikty z producentami uniemożliwiły jakiekolwiek dalsze prace nad kontynuacją i sprawiły, że no, ta wersja też właściwie stała się takim resztkowym, powiedzmy, ogryzkiem, który właściwie no, coś zaczął, ale no, nie skończył. Boorman, nieco skonfliktowany z Bakshim, stwierdził, że nigdy nie zmusił się do obejrzenia jego animowanej wersji. Jak ocenić ten projekt z lat 70. z dzisiejszego punktu widzenia? Trudno powiedzieć, czy moglibyśmy dziś cieszyć się z powstania tego filmu. Być może gdyby został on zrobiony, to nie powstałaby już trylogia Petera Jacksona, co z pewnością byłoby ogromną stratą, ponieważ zyskała ona ogromny sukces zarówno komercyjny, jak i festiwalowy. Także obiektywnie można powiedzieć, że na pewno wpisuje się w ramy dobrego kina. Nie wiadomo, jak byłoby to z wersją Boormana, jeżeli spojrzymy tutaj na te osobliwe wątki łączenia hobbitów z hipisami, grania ich przez dzieci, możliwości pojawienia się jakichś skandali produkcyjnych, tego też konfliktu na przykład z samym Tolkienem, który po obejrzeniu tego skondensowanego, ściśniętego w 3 godziny filmu, który obecnie trwa w wersji reżyserskiej ponad 10 godzin, no to na pewno pojawiłoby tu się wiele elementów, które do dziś odbijałyby się pewnym echem i na pewno mogłyby uniemożliwić wykreowanie tego Władcy Pierścieni, który jest dziś, lub jakoś opóźnić jego powstanie, bo przecież pojawiłyby się tłumaczenia, że już adaptacja istnieje i nie trzeba jej w tamtym okresie, czyli w latach 90. realizować. Moim zdaniem, po tym, co tu przeczytałem, wydaje mi się, że w sumie dobrze, że ten film nie powstał. No jednak wzbudza na pewno jakieś zaciekawienie z mojej strony. Jednakże nie wiem, czy byłby on tutaj pozytywny dla dalszego rozwoju zdarzeń, dlatego jak dzisiaj widzimy tą markę, która rzeczywiście prezentuje się bardzo charakterystycznie, bardzo ciekawie. No i zawdzięcza to przede wszystkim właśnie pierwszej swojej adaptacji filmowej, która ustawiła niejako tutaj postrzeganie tego, jak widzimy całe tutaj uniwersum.
Podobnie dzieje się oczywiście z Harrym Potterem i Gwiezdnymi Wojnami, chociaż akurat Gwiezdne Wojny są tutaj innym przypadkiem, bo zaczęły się od właśnie filmów. No ale na przykład Harry Potter, którego pierwsza adaptacja filmowa stała się ikoniczna, tak do dziś każdy kojarzy właśnie z filmami całe tutaj to uniwersum, szczególnie właśnie pod kątem wizualnym, tak samo właśnie jest w przypadku Władcy Pierścieni. Boorman na koniec tutaj swojej historii z tym tolkienowskim światem, po tym jak powstał już jacksonowski wielki tryptyk, moloch kinematograficzny, napisał: teraz wreszcie został on mądrze zrobiony w trzech częściach na drugim końcu świata i przez reżysera równie odważnego i głupiego jak ja kiedyś. Gdybym zrealizował swoją wersję światu, odmówiono by tego wspaniałego spektaklu, który wykreował Peter Jackson. Widziałem tylko pierwszą część, ale jej rozmach i wielkość można porównać tylko do wzniesienia gotyckiej katedry. Mój koncept wypada blado w tym zestawieniu.